Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. To jest filmik poświęcony dla widzów. Zawsze jest no dla widzów, ale tym razem specjalnie, bo widzowie mają zadanie napisać, jakie kury ozdobne proponują. No, na pewno nie czubatki, bo czubatek za dużo to ja nie chcę, te dwie rasy mi wystarczą czubatek. Jakieś kurki miniaturowe, seramy, jakieś może przepiórki czy coś. Więc piszcie w komentarzach, jakie kurki proponujecie i jakie kochinki tutaj do tej klatki. No, najbardziej ja bym chciał karzełki lub miniaturowe. Może jakieś lepsze będą. Piszcie w komentarzach, więc za długi filmik to nie będzie, bo to tylko się... No i na pewno nie jakieś bojowe. Jakieś spokojniejsze kurki. Coś w tym stylu. Jakieś miniaturowe, żeby weszły do tamtej klatki za tą ścianką. Tutaj do tamtej, co tam jest. Dalej. Najważniejsze, żeby tam się zmieściły w ten tunelik. On za duży nie jest. Jakieś miniaturowe kurki. Jakie proponujecie? Piszcie w komentarzach. Jak mówię, na pewno nie czubatki, na pewno nie jakieś bojowce. Jakieś spokojniejsze kurki. I jakie kochiny. Ja bym wolał takie mniejsze bardziej, bo olbrzymie nie za bardzo mi pasują, więc piszcie w komentarzach, jakie lepsze i jakie proponujecie, więc ja się już powoli z wami będę żegnać, więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i cześć.